Dzisiaj będę chciała z Wami porozmawiać o tym, jak przyciągamy pewne zdarzenia. Na pewno słyszeliście o prawie przyciągania. Ludzie pewnie oglądali film Sekret. W tym filmie można się dowiedzieć, że jeżeli czegoś bardzo chcesz i skupiasz myśl na tym, czego chcesz, to manifestujesz to w życiu. Dostajesz. No i pewnie próbowaliście skupiać na czymś swoją uwagę, żeby dostać to, czego pragniecie. Ja też, jak obejrzałam ten film, no to próbowałam, manifestowałam. Robiłam różnego rodzaju karteczki przypominające mi o tym. Pisałam sobie informacje na drzwiach, na segmencie, żeby zamanifestować to, czego chcę. No, ja bardzo często nie dostawałam tego, co chcę, a najczęściej dostawałam to, czego nie chcę. <laughs> A i dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to prawo wydaje się nie działać? Bardzo często też dochodziłam do wniosku, że jak, jak uchwycić ten stan, że o czymś pomyślałam, że tego chcę, ale w sumie to nie było takie bardzo ważne dla mnie. Jakie wtedy towarzyszyło mi uczucie, że właśnie ta rzecz w moim życiu się pojawiała. To tak jakby od niechcenia o czymś pomyślałam, a później się to materializowało. No i myślę, że tutaj na, na to może nam odpowiedzieć David Hawkins, ewentualnie Talbot z książki Holograficzny Wszechświat, no ale no nie, nie tylko fizycy o tym mówią, na przykład Bohr. Myślę, że to, że to wszędzie możecie w takich y, naukach y, rozwojowych spotkać, znaleźć. Po pierwsze, taka zasada, że musisz myśleć o tym, czego chcesz. A my zazwyczaj puszczamy myśl, że coś chcemy, ale za chwilę przychodzi nam myśl, czego my nie chcemy, co nam się nie podoba w życiu. Chociaż to myślenie o tym, czego chcesz, to trzeba wziąć wielki w cudzysłów, dlatego że jeżeli myślisz o tym, czego chcesz, to tak naprawdę tego nie masz. I chcenie powoduje, że masz brak tego. To znaczy, masz brak tego, dlatego to chcesz. Bo nie chcesz rzeczy, które masz. Więc musisz o tych rzeczach, których pragniesz, myśleć tak, jakbyś już je miał. Bo pragnienie zakłada brak posiadania. No nie pragniesz nowego samochodu, dlatego że go masz. Nie pragniesz nowego domu, dlatego że go masz. Nie pragniesz związku nowego, dlatego że masz. Masz brak i ty nie manifestujesz chęć posiadania, tylko w momencie, kiedy myślisz o tym, czego chcesz, na zasadzie braków, musisz tą różnicę poczuć głęboko w sobie, powoduje, że masz więcej braków. To musi być takie uczucie, że ty to już masz. Ale my się wtedy spinamy, napinamy się bardzo, Wyobrażamy sobie, jak to manifestować, że ja to już mam i oszukujemy swój umysł w ten sposób, że on i tak w to nie wierzy. I myślę, że tutaj z pomocą może przyjść fizyka kwantowa, superpozycja, czyli te wszystkie wydarzenia, które są w świecie, one są jednocześnie, czyli różne drogi, różne ścieżki. Wszystkie pot- możliwe, potencjalne możliwości są, czyli to, że będziesz bogaty, to, że będziesz biedny, to, że będziesz zdrowy, to wszystko jednocześnie występuje. Odsyłam do przeczytania, czym jest superpozycja. Odsyłam do bardzo fajnych osób, które to tłumaczą. Mogę dać linki na, tutaj w, w opisie filmu. One to na pewno lepiej Wam wytłumaczą. Jest też hipoteza kopenhaska, też bardzo znanych fizyków, Bohra i Heisenberga. I ona mówi o tym, że manifestuje się Wam to, na co w tym momencie spojrzycie. Czyli jeżeli robisz pomiar cząstki, to jak gdyby przerywasz wszystkie inne możliwe położenia tej cząstki, czyli tą superpozycję, i ona się pokazuje, manifestuje tylko w tym jednym miejscu, w którym dokonujesz pomiaru. I takim narzędziem, które dokonuje pomiaru, jest nasz umysł. Są nasze oczy, są nasze uszy. Spodziewasz się czegoś, patrzysz na to i to dostajesz. Niestety nasze ludzkie umysły są, no, są rozwinięte, ale są też i bardzo, no powiedzmy, proste pod tym względem, że potrzebują takich bardzo prostych rozwiązań nieekonomicznych. No i co? I my po prostu skupiamy uwagę na czymś, zazwyczaj na negatywach, bo bardzo lubimy negatywne wiadomości. Cieszymy się tam, jak coś się, nie wiem, wydarzy w pracy, jakaś koleżanka coś odwali, więc to komentujemy, trzepiemy pianę, powtarzamy te informacje cały czas. To jest taki, taki orgazm umysłu, tak? My się skupiamy na negatywach, dlatego treści, które są cały czas w telewizji pokazywane, lub w większości filmy katastroficzne, tragiczne wiadomości dotyczące wypadków. Po to to jest, ponieważ nas nie interesują fajne treści. Nas interesują katastrofy, tragedie. Nasz umysł na to reaguje. Więc jak on będzie inaczej reagował w twoim normalnym, codziennym życiu? No oczywiście będzie się skupiał na negatywnych myślach. Mamy siedemdziesiąt tysięcy myśli dziennie, podobno, tak naukowcy to wyliczyli.
Z czego siedemdziesiąt procent to są negatywne, czterdzieści dziewięć tysięcy. Jakaś nieznaczna część pewnie jest neutralna i jakiś promil tego jest pewnie pozytywny, tak? Zawsze martwimy się na zapas, myślimy o tym, co będzie, albo to, co się teraz wydarzyło, albo co nas przykrego spotkało. Przecież my nie rozważamy ciągle myśli na temat tego, jej, fajnie, bo dostałam prezent, jak mi było miło, fajnie, że moje koleżanki o tym pomyślały, albo moja przyjaciółka i ciągle, Boże, jaki fajny tort dostałam, jakie to... Nie. My tylko rozważamy to, co, znaczy tylko, no zazwyczaj, to, co nas nieprzyjemnego spotkało, czyli nie wiem, jechałam samochodem, jakiś facet zajechał drogę i ciągle tam w myślach ty myślisz, ty głupku, ty taki, ty owaki. Ciągle rozważasz te negatywne myśli. Więc jak w tych negatywnych myślach, w tym gąszczu, możesz wykrea-, wykreować coś pozytywnego? No to jest bardzo trudne. Więc taką pracą podstawową nad prawem przyciągania, jaką musisz wykonać, to to, żeby przerzucać swoje myśli z tych negatywnych chociaż na neutralne myśli. Czyli jeżeli widzisz, że twój mózg zaczyna zamulać yy, i zaczyna ćpać te negatywne emocje, to przynajmniej na początek próbuj przerzucać te myśli. Czyli znajdź sobie jakieś zdarzenie, które sprawia ci przyjemność i od razu przerzucaj tą myśl. Jeżeli będziesz szedł drogą buddyzmu, hinduizmu, oświecenia, będzie ci dużo łatwiej, dlatego że znasz termin uważności, wiesz, co on oznacza i stosujesz tą uważność, tak? Wiesz, że twój umysł wybiega w przyszłość, w przeszłość, że zaczyna myśleć o czymś innym, nie jest tu i teraz. Wiesz, co masz robić dla osób, które nie wiedzą albo które jeszcze nie praktykują. To najprościej ujmując, trzeba przerzucać myśli z rzeczy nieprzyjemnych na rzeczy bardziej przyjemne. To na początek. Ja na przykład takie kotwice, ja jeszcze się nie nauczyłam jakoś tego super um, przyciągać te pozytywne zdarzenia. Niestety częściej mi się zdarzało te negatywne. Um, Jung o tym też pisał, pracę z, z fizykiem. To jest, jak to się nazywa? Zapomniałam w tym teraz. W każdym razie na początku oni to w ogóle naukowcy, no śmiali się z tego, tak? Niektórzy jako przypadek to traktowali, że to raz się może zdarzyło, synchroniczność, to się nazywa synchroniczność. No jednak tak nie jest, tak? My tak naprawdę mało wiemy o życiu, mało wiemy o ludziach, o zjawiskach, my się ciągle uczymy. Czarną magią jest fizyka kwantowa, fizycy wiedzą <laughs> dlaczego, znaczy nie, fizycy wiedzą, że coś się dzieje, oni nie wiedzą dlaczego, są tylko założenia, właśnie hipotezy. Tak jak ten bulion, tak? W którym wszystkie możliwe stany są jednocześnie.
A zaświeca się dla nas, tak jak w grze komputerowej, ten jeden możliwy moment i w tym momencie to dostajemy. Jeżeli nie jesteś osobą bardziej intelektualną, mniej duchową, na pewno nie będą do ciebie przemawiały takie oświeceniowe papki. Wejdź w drogę nauki, idź drogą fizyki kwantowej, fizyki, dowiesz się takich rzeczy, o których w szkole nie uczono. To ci włosy z głowy, no może nie, no nie życzę, żeby ci spadły, ale naprawdę będzie grubo. dwieście lat już wiemy o pewnych odkryciach. One były powtarzane, sprawdzane, są sprawdzalne. O tym w szkole się nie dowiesz. Dlatego idź drogą nauki. Droga nauki też jest drogą do obudzenia, do przebudzenia, do wyjścia z Matrixa. Przy czym bardzo zamiennie używam to słowo Matrix, chociaż to zupełnie jest inne znaczenie, bo Matrix to jest jakiś stan, rzeczywistość wykreowana przez, no powiedzmy, sztuczną inteligencję. Natomiast my mamy większy Matrix, coś niewyobrażalnie większego. Samooszukujący się umysł. To jest taka kreacja, którą nie przebije Matrix. To, co my potrafimy w swoich umysłach wymyśleć, no nie jest w stanie wymyśleć e, Matrix. Bo tak jak mówiłam, że najbardziej fascynującą mnie rzeczą na świecie to jest samooszukujący się umysł. My z jednej rzeczy potrafimy niekończącą historię zrobić, która ciągnie się przez całe nasze życie. Ktoś coś nam powie w wieku dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat, mąż żonie powie, żona mężowi i przez kolejne pięćdziesiąt lat będzie po prostu tą narrację prowadzić, jak to ty mnie skrzywdziłeś. I im starszy, tym więcej będzie tam różnych detali dodawać, które miały miejsce rzekomo. Tak naprawdę to się nigdy nie zdarzyło, może jakiś tam promil tego było, tego zdarzenia. Więc wracając do tematu, jeżeli chcesz kreować sobie taką rzeczywistość, jaką chcesz, wyłącz telewizor, nie czytaj głupich wiadomości, artykułów denerwujących cię, straszących, bo my wierzymy właśnie w bardziej negatywne emocje. To jest to, co mówiłam, że dlaczego oglądamy telewizję i te wszystkie horrory, bo nasz umysł lubi to ćpać. Naj-, na tym najłatwiej jest zawiesić uwagę. Posłużę się takim przykładem, który mówię od lat, czy uwierzysz, że jeżeli wyjdziesz z domu i za rogiem znajdziesz milion dolarów, czy to jest możliwe, że w to uwierzysz, czy szybciej uwierzysz w to, że powiem ci, że okolica jest niezbyt przyjazna, wyjdziesz z domu i uważaj, bo tam żule stoją i dostaniesz w pysk. W co szybciej uwierzysz? W to, że dostaniesz po głowie, czy w to, że coś dobrego cię spotka? My ogólnie, no tak, są oczywiście pozytywne osoby, optymistyczne i one wierzą w takie rzeczy, natomiast większość z nas yy, postrzega negatywy w życiu, W pracy, w szkole widzimy negatywne emocje. No tak jest mózg zbudowany, hormony, tak? Tak działają, że one podbijają te emocje. Więc taką pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, żeby zacząć kreować to, czego chcesz, przy czym to, czego chcesz, to tak jak mówię, to jest w cudzysłowie, to skupiać na pozytywnych rzeczach uwagę. Będzie ci trudno, jeżeli oglądasz telewizję, wiadomości, bo to jest po prostu przepasione, wypasione tymi wszystkimi niefajnymi rzeczami. No bo pierwsze, żeby cię odwra- odwracać ci uwagę od tego, co może cię dobrego spotkać, bo nikomu nie zależy na twoim przebudzeniu. Ty musisz sam walczyć o to, jakbyś walczył o życie. Niewiele czasu ci zostało, żeby się obudzić, oświecić. Nawet jeżeli będziesz żył sto lat, to może się okazać, że niewiele czasu, żeby to wszystko pojąć. Ważne, że już gdzieś czujesz coś. Ważne, że wiesz, że to nie jest tak, jak powinno być. Zacznij oglądać pozytywne rzeczy. Później próbuj utrzymać uważność. Postaraj się dowiedzieć, czym jest satsang, uważność. Może zacznij medytować. Możesz iść na jogę, nie wiem. Możesz spróbować wszystkiego, co pozwoli ci zatrzymać się w tej chwili. I kieruj swoją uwagę na to, co chcesz widzieć. To, co chcesz, żeby cię otaczało w życiu. Jeżeli nie chcesz kłótni, awantur, to nie wchodź w to. To znaczy, będziesz podlegał takim rzeczom, bo ja też podlegam w pracy na przykład i łapię się na tym, ale ja widzę, jak to mój umysł ćpa właśnie te negatywne zdarzenia. Śmiać mi się czasami chce, jak tak, a dobra, popłynę, zobaczę, co tutaj się wydarzy. Zawsze to samo się wydarza. Ale później będziesz uciekał od tego wszystkiego, nie będzie ci to potrzebne, w ogóle nie daje żadnej satysfakcji. Kieruj na to uwagę, co chcesz, pobądź samemu, posłuchaj sobie dobrej muzyki. Zobacz, jak fale dźwiękowe wpływają na komórki. Na pewno znajdziesz herce, jeżeli wpiszesz w internet muzyka, częstotliwości. Tam są głośniki i ziarenka piasku bodajże i woda. I zobaczysz, jak woda wpływa na, na komórki naszego ciała, membrany. <clears throat> Więc to też ma znaczenie. Każdy dźwięk ma znaczenie. Zacznij właśnie zwracać uwagę na to, co jest dla ciebie budujące. Czyli na początek to będą właśnie te zdarzenia, które pomogą tobie wizualizować, zmanifestować to, co chcesz w życiu. To tak na początek. Kolejna część niedługo.